Dobra, ziomy i ziomale, dzisiaj lepiej już nie będzie. Włos zrobiony, gdzieś jakiś kadr, niech będzie. Nie nagrywałem osiem miesięcy, muszę się znowu przyzwyczaić. Przywitanie. Dzień dobry, witam ciepło i przemile wszyscy moi oglądacze. Jasu z tej strony, z kanału Jasu. Jest pewna nisza w polskim internecie, którą zamierzam, e, może zamierzam, jeszcze nie wiem. Mam ostatnio bardzo słomiany zapał do wszystkiego, zaczynam coś robić, już mi się nie chce. Ale może zamierzam wykorzystać ją dla siebie. <clears throat> Będę wam e, pokazywał różne rzeczy w internecie, które mnie się mm, pojawiają. E, a także będziemy rozmawiać z czatem G P T, e, także może na live'ach. <clears throat> Nie teraz to. Dzisiaj co innego. Dzisiaj taki filmik rozpędzający. E, najpierw żart, też przeczytany przed chwilą z Facebooka. E, co będzie przeciwieństwem miasta, słów e, Biała Podlaska? No, czarny nadziomek, nie? Bardzo fajne, bardzo fajne. Lubię takie gry słowem, zabawy słowem. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj w internecie zobaczyłem tak zwaną madkę, chyba. No nie wiem, osobę płci żeńskiej, która prawdopodobnie z tego, co wywnioskowałem z, z pisania, teraz nie można aż tak mówić. Możesz nie trafić. Ha! Dobra, ja chciałbym wam przeczytać to, co ta pani napisała. Potem poczytamy trochę komentarzy, pośmiejemy się. Ehm... Dobra, najpierw to, dlaczego mam taki obraz? Ehm, Mój znak zodiaku baran. Lubiłem kiedyś styl steampunkowy, wiecie, para, jakieś tam maszynerie. <clears throat> Ciekawe to było. No i pomyślałem, że fajnie będzie mieć może barana w steampunkowym stylu e, u siebie, jako znak zodiaku. Ale już tych rogów nie chcę. I sobie zmienię to na coś innego. Jednak nie rezonują ze mną absolutnie. Ej, łóżko zaścielone. Przechodzimy do tekstu. <clears throat> To wiecie, youtubery tak robią, to ja też tak zrobię, nie? Bez cięcia, uwaga, zobacz, pyk, pyk, nie tak. Pyk, pyk. Kurde. O, ha. Spoterka. Od prawie osiemnastu lat wynajmuję mieszkanie od jednej osoby, właściciel. Co roku podpisujemy umowę na kolejny rok. Jednak ze względu na sytuację w kraju i w Europie właściciel powiedział, że sprzedaje mieszkanie i zgodnie z umową mam sześć miesięcy na wyprowadzkę z możliwością przedłużenia do końca umowy, to jest do piętnastego grudnia. Po tym czasie nie podpisze ze mną nowej umowy. Mam trzy dzieci i męża. Jej! I teraz pytanie.
Tak się zastanawiam, czy po takim czasie nie należy nam się od właściciela po sprzedaży część kwoty za sprzedaż. Bo z racji zasiedzenia lokali, czy możemy się ubiegać też o taką spłatę ze strony właściciela? Kurwa, spłatę ze strony właściciela. Przepraszam. <clears throat> Nie wytrzymałem, musiałem coś od siebie dodać. E, oraz, czy powinniśmy ubiegać się o meldunek i wpisanie do aktu notarialnego? Pomóżcie, bo nie widzi mi się szukanie mieszkania w tym momencie, zwłaszcza po tylu latach współpracy z jedną osobą, która z dnia na dzień, przed chwilą napisała pipa, mam nie mówić brzydko, przed chwilą napisała e, spoterka, że ma miesięcy, e, co? Sześć, tak? <clears throat> Spoko. E, więc z dnia na dzień zostawia nas bez mieszkania, które urządziliśmy dla siebie, odkup nie wchodzi w grę, bo mówimy tutaj o ponad trzystu pięćdziesięciu tysiącach złotych. Dodam tylko, że wszystkie opłaty, to będzie dobre, uwaga, bomba jest. Dodam tylko, że wszystkie opłaty za lokal robiliśmy my, w imieniu właściciela. Woda, gaz, prąd, czynsz. Ona tak to napisała, jakby to właściciel korzystał z tych wód, a oni za to płacili. Ty? Oni korzystali z wody, płacą za siebie, ale to oni opłacali lokal, robiąc, yy, znaczy yy, opłacali opłaty, prawda, za lokal yy, w, w imieniu właściciela. Mam wszystkie umowy oraz wyciągi od właściciela za odprowadzanie podatku od dochodu za wynajem. Rozumiesz to? I to jest raczej poważnie napisany tekst. To nie jest... Um, raczej to nie jest beka. Bo ja tu widzę, że to jest rzeczywiście chęć poradzenia z problemem. I uwaga, pierwszy komentarz. Nie wiem, pokazywać wam to, czy czytać. Ja wam będę czytał te komentarze ludzi. Na razie. Potem może jak siądzie odcinek, to wam będę pokazywać w tych rameczkach. Na razie, wiecie, nie mam technicznych chęci do zabawy tym, jak miałoby to zobaczyć dziesięć osób, nie? E, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Będziecie klikać, będę się bardziej starać, nie? To tak to działa. O, poklikajcie te wszystkie tam. Wiecie co? Po prostu. Proszę, kliknijcie. Uwaga, komentarz pierwszy. Czasami mam wrażenie, że tacy ludzie piszą tego typu posty jako rage bait. Bo optymistyczna część mojej osobowości nie chce wierzyć, że istnieją ludzie tak próżni i głupi. To pierwszy komentarz.
I drugi komentarz też jest bardzo fajny. Zgodnie z nowelizacją zostało wprowadzone tak zwane matkowe. I oczywiście, że ci się należy. Właściciel powinien przepisać mieszkanie na matkę i jej trzy bąbelki i dodatkowo dopłacać po osiemnaście tysięcy złotych od na każdego kaszojada. Jeden tysiąc za każdy rok wynajmu, wiadomo. Nie będzie się kamienicznik dorabiać na e, biednej rodzinie. To fajny komentarz. Nie z dnia na dzień, tylko e, półroczne wypowiedzenie. Trzeba być bezczelny, żeby żądać od właściciela mieszkania kasy. No ktoś się po prostu wkurzył tak poważnie, tak? E, serio nazywacie pasożytem osobę, która z dnia na dzień zostaje bez mieszkania? Wyobrażacie sobie, że nagle po osiemnastu latach mieszkania ktoś wam mówi, że macie się wyprowadzić, bo tak! Część ludzi naprawdę nie stać na zakup mieszkania i nigdy nie będzie stać, chociaż pracują. Bo tak teraz wygląda rynek. To nie ci ludzie są pasożytami, tylko czynszojady. Mają po kilkanaście mieszkań na wynajem, płaczące, że nie można tego opodatkować. Co? No dobra. Rozumiesz? Rozumiesz, nie? Ja jestem przeciwnikiem kredytu. Ale jakby baba wzięła sobie kredyt na trzydzieści lat, osiemnaście lat temu, to spłacałaby co miesiąc mniej więcej tyle samo, co wynajmuje i za dwanaście lat już by miała swoje mieszkanie i nigdy jej by z tego nie wyrzucił, póki by płaciła, jeśli chciałaby uczciwie płacić. Ja jestem przeciwnikiem kredytów. Akurat mam sytuację bardzo prostą. Mam linię mama, ja mieszkanie po mamie, opiekuję się mamą jako osoba um, opiekująca się osobą niepełnosprawną. Taka praca. E, Także ja akurat mam prostą sytuację. Wiem, mógłbym mieć trzech braci, dwie siostry i młodszych rodziców i musiałbym szukać mieszkania dla siebie. I wtedy bym miał dylemat moralny, czy brać kredyt, czy nie brać kredytu, czy gdzieś, czy coś, czy wynajmować, czy nie. Ale już jeśli bym wiedział, że idę wynajmować mieszkanie, no to wiem, że będę mieszkać w czyimś i płacę za to, że mogę korzystać z czyjegoś miesięcznie, tygodniowo, nieważne jak, ale płacę za to, że ktoś użycza mi swojego mieszkania, więc jak powie już ci nie użyczam, to ja się wyprowadzam i koniec, bo to jest jego. Jak może w swojej głowie wykiełkować myśl, kurde, już nie chcę przeklinać na tym YouTubie, ale aż się prosi o, o wiele mocniejsze słowa, <clears throat> że ja poprzez to, że wynajmuję tak długo, chciałbym pieniędzy od sprzedaży tego mieszkania, chociaż zupełnie nie jest moje, to ktoś sprzeda i mi zapłaci trochę, bo ja tu mieszkałem.
<laughs> Nie. Jak taka myśl może w głowie powstać, nie? Tak. Dobra. I teraz jeszcze jedna rzecz. I teraz jeszcze jedna rzecz. Będziemy sobie rozmawiać z czatem G P T. E, będziemy sobie z nim rozmawiać w trochę dziwny sposób. No, ale to może w następnym odcinku. Ten niech będzie taki krótki. Pośmiałem się z matki. Pośmiejcie się razem ze mną. Albo powspółczujcie. Komentarze są wasze. Wszystkiego dobrego. Na dziś tyle. Pa, pa.